Witajcie na kanale Maturalne Słuchowisko. Dziś przyjrzymy się bardzo ważnemu i głębokiemu zagadnieniu, jakim jest, jak pamięć o przeszłości wpływa na teraźniejszość. Omów zagadnienie na podstawie Zdążyć przed Panem Bogiem Hanny Krall. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Istnieje popularne powiedzenie „żyj tu i teraz”, które można interpretować na różne sposoby. Z jednej strony ważne jest, aby skupiać się na teraźniejszości. Z drugiej strony nie można zapomnieć o wydarzeniach, które nas do tej teraźniejszości doprowadziły. Pamięć o przeszłości odgrywa kluczową rolę w kształtowaniu tego, kim jesteśmy dzisiaj. Hanna Krall w rozmowie z Markiem Edelmanem, jednym z liderów powstania w warszawskim getcie, pokazuje, jak ważne są osobiste wspomnienia. Edelman, mimo upływu lat, nadal pamięta te wydarzenia z dużą emocjonalnością. Jego doświadczenia jako lekarza, który próbował ratować życia, znacząco wpłynęły na jego osobowość. Dzięki takim opowieściom historia powstania staje się dla nas bardziej ludzka i osobista. Adam Mickiewicz w Panu Tadeuszu ukazuje, jak pamięć o przeszłości wpływa na postawy i zachowania bohaterów. Główni bohaterowie, polska szlachta żyjąca w czasach zaborów, pamiętają o dawnych czasach niepodległej Polski. To przekłada się na ich codzienne życie, od utrzymania tradycji, poprzez język, aż po obyczaje. W Soplicowie tradycje i pamiątki narodowe nadają sens życiu miejscowych. Pamięć o przeszłości ma ogromny wpływ na to, jak żyjemy w teraźniejszości. Wydarzenia historyczne i postaci z przeszłości nie są tylko suchymi faktami z podręczników. To część naszej tożsamości, która kształtuje nasze myślenie i postępowanie na co dzień. Warto pamiętać o przeszłości, ponieważ to, jak rozumiemy i czcimy naszą historię, ma bezpośredni wpływ na naszą współczesność i przyszłość. Podsumowując, zarówno opowieści Marka Edelmana, jak i treści zawarte w Panu Tadeuszu Mickiewicza pokazują, że pamięć o przeszłości jest nie tylko ważna, ale niezbędna do zrozumienia i docenienia teraźniejszości. Każde pokolenie czerpie z doświadczeń tych, którzy przyszli przed nimi, co pozwala lepiej zrozumieć i kształtować teraźniejszość.